Cześć, słuchajcie, Chmiel z tej strony. Temat na czasie dzisiaj. W dobie wspólnej Europy, w czasach, gdy naszymi przyjaciółmi są Niemcy, Rosjanie, Francuzi i reszta. W czasach, gdy minister Sikorski wygłasza swoje słynne przemówienie, w którym, jak niektóre czynniki w naszym kraju twierdzą, oddaje nasz kraj we władzę Niemców, a co najgorsze, we władzę tych parszywych żabojadów. Słuchajcie, w dobie tego chciałbym się was zapytać, jak to u was jest, czy tam było z przekazywaniem takich wartości, z przekazywaniem, inaczej, może nie wartości, z przekazywaniem do miłości do bliźniego, podczas gdy bliźni mówi po niemiecku. Ja od dziecka byłem wychowywany w takim duchu, generalnie w opowieściach rodzinnych zawsze chciałem, żeby tata mi opowiadał o tym, co sam słyszał o wojnie, że wujkowie mi opowiadali o wojnie, babcia mi opowiadała o wojnie. Generalnie żyłem cały czas jakby w stanie wojny z Niemcami. Byłem wychowywany cały czas w takim duchu jasnym, co jest złe, kto jest zły, kto jest dobry. Żeby to na przykładzie powiedzieć, powiem wam taką historyjkę, którą mi rodzice powtarzali kiedyś. Ja tego nie pamiętałem. Miałem ze 2 chyba albo 3 lata, byłem na wakacjach w czasach gdzieś tam nad morzem z rodzicami. I kiedyś tam byli również oficerowie NRD-owskiej armii, Niemcy, wypoczywali ze swoimi rodzinami. No i kiedyś tam w kolejce w kantynie stałem po jakieś cukierki czy po coś, czy jakieś ciastko miałem kupić, tata mi dał pieniążki, ja miałem wtedy 3 lata chyba. I jeden z tych Niemców dał mi czekoladę. Jak to rodzice moi opowiadają, ja podleciałem do taty i mówię: tatuś, tamten pan, pokazałem, dał mi czekoladę. A mój tata się na mnie spojrzał i powiedział: w czasie wojny, syneczku, Niemcy rzucali dzieciom cukierki, a jak dzieci się schylały po cukierki, to Niemcy do nich strzelali. No to ja, jako ten trzylatek, wziąłem tą czekoladę i na oczach tego Niemca i połowy kolejki, połowy kantyny wyrzuciłem tą czekoladę do śmietnika. No i wiem, że to może nie było bardzo pedagogiczne ze strony mojego taty, ale no to zostało <laughs> jednak. No nie mam zaufania mimo wszystko, że jesteśmy we wspólnej Europie. Nie mam zaufania do niektórych naszych sąsiadów, w szczególności do tych ze wschodu i tych z zachodu.
Co najgorsze, w sposób taki niezauważalny dla mnie, przekazuję również tą szczególną wiedzę mojemu synowi. Niespecjalnie, ja mu tego nawet nie, może nie mówię tak dosadnie jak mój ojciec, ale ostatnio się złapałem na tym, że kiedy mój syn myśli o jakichś przeciwnikach w grze, czy tam generalnie no właśnie o przeciwnikach, zawsze myśli o Niemcach. Najlepszy przykład to jak ostatnio był mecz, Polska grała z Włochami i mój syn do mnie mówi: tatuś, tutaj ci nasi wrogowie, to kto to jest? Ja mówię: syneczku, nie wrogowie, bo wrogowie to są na wojnie, tylko przeciwnicy, bo w sporcie to są przeciwnicy. A mój syn mówi: no dobrze, no to ci przeciwnicy to kto to jest? Ja mówię: no to są Włosi. Mój syn na to mówi: ale to są nasi przeciwnicy. Ja mówię: tak, czyli to są Niemcy, powiedział mój syn. Także <laughs> nieświadomie chyba mu coś tutaj przekazuje to. Zawsze jak się pyta, jak jest ktoś niedobry w bajce, to mój syn się pyta, czy to jest Niemiec. <laughs> No także przepraszam, bo pewnie może dużo z was urażę, no ale no <laughs> słuchajcie, no to jest wyssane u mnie z mlekiem matki. To nie jest to, że ja Niemców nienawidzę. Wiem, że w każdym narodzie mogą być w porządku jednostki i są. Ale no coś w tym jest. Ciekawe, chciałbym, żeby być może jakaś dyskusja na ten temat powstała. Jak to u was wygląda, bo coś w tym jest. Jakaś taka podskórna, może nienawiść to za duże słowo, ale podskórny strach być może w stosunku do Niemców czy do Rosjan. No bo skąd się te zachowania biorą? No wiadomo skąd, z historii, prawda? Ale czy warto dalej to kontynuować? Trzymajcie się.